Ale jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o relacje jakby odbiorca-producent, bo to jest bardzo kluczowa sprawa w tych zwanych sadach konwencjonalnych. Producent, sadownik często jest uprzedmiotowiony. My musimy, my jako producenci musimy zdać sobie sprawę, że jesteśmy przedsiębiorcami, nieważne czy mamy trzy hektary, czy trzydzieści, czy trzysta. I musimy mieć świadomość, że odstawiając nasz produkt, jabłko czy cokolwiek by to było, jesteśmy partnerem w umowie, w, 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 w umowie biznesowej między naszym odbiorcą. Nasz odbiorca, czy ja jestem dla naszych odbiorców, czy tu w tym przypadku jakiś zakład, to jest jego element działalności i on bez tego surowca nie może funkcjonować. Także tu muszą być te relacje właściwie poukładane i, i jeśli chodzi o stosunek jednej strony do drugiej. Często jest tak, że zakłady oczywiście wykorzystują swoją przewagę rynkową, <laughs> mają taki potencjał, my jesteśmy rozdrobnionym, mamy rozdrobnioną produkcję, jest bardzo dużo sadowników, jakby to przełożyć na taki język, bym powiedział, biznesowy, to dużo podmiotów po jednej stronie, mało po drugiej i jest ta nierównowaga rynkowa, stąd, ta prze, prze, stąd jest ta sytuacja, że my nie umiemy jakby wykorzystać potencjału, który mamy, bo kilka milionów ton, jaki tu mamy na, na, na rynku, to my powinniśmy, my powinniśmy decydować, ta strona produkcyjna, jak nie decydować, to przynajmniej współtworzyć te relacje cenowe, jeśli chodzi o zakłady. A tak nie jest. Ale z drugiej strony też musimy wiedzieć, że po drugiej stronie ten zakład to też jest jedna strona y, rynku i ma określone parametry produkcyjne. Jeśli mogę odnieść się do, do zeszłego sezonu, to ta cena była dość wysoka, ona wynikała oczywiście z, ze znacznie niższych plonów, ale też do uwarunkowań globalnych, kosztów pracy, kosztów energii, ale też jakby parametrów surowca. W zeszłym roku były, owoce miały dość niskie briksy i jakby wskaźniki produkcyjne koncentratu były dość niskie w stosunku do lat ubiegłych. No ja produkowałem to w zeszłym roku, to wiem. Zwykle średnia, y, jaka się wykorzystuje do produkcji koncentratu czy zagęszczonego soku owocowego, to jest tak sześć i pół do sześć, osiem, siedem, a w zeszłym roku średnia wyszła grubo poniżej, y, powyżej siedmiu. Jeśli odniesiemy to do ceny zakupu surowca przekraczającej osiemdziesiąt, y, osiemdziesiąt groszy, to już pół kilograma różnicy to jest czterdzieści groszy. W przełożeniu to na sprzedaż w odniesieniu do kilogram, kilograma koncentratu to jest kilka centów. Czasem to jest marża danego zakładu, także tę drugą stronę też trzeba widzieć. Ale muszę przyznać, że częściej to jednak strona przetwórcza ma ten decydujący głos, jeśli o cenę. Ciężko jest zdefiniować, to już pan doktor powiedział, że nie ma jakby definicji saku, sadu sokowego, bo też jakby z tych naszych sadów, które kiedyś były konsumpcyjne, dzisiaj są powiedzmy przemysłowe, Te owoce nie trafiają bezpośrednio, na, znaczy stricte tylko na koncentrat czy tam N F C, tylko mają różne przeznaczenie, tak jak wspomniałem, w zależności od odmian yy, i od tam innych jeszcze uwarunkowań yy, rynkowych czy biznesowych. Ciężko jest to zdefiniować. Nie ma sadu stricte sokowego. Ja muszę przyznać, że od kilku lat testuję co roku jakieś jedną czy dwie odmiany, bo <laughs> też chodzi mi po głowie założenie od początku jakiejś, jakiejś powierzchni, nie wiem, większej, mniejszej, z przeznaczeniem do przetwórstwa, czy to będzie koncentrat, czy to będzie sok, czy to będzie pire, ale jednej jakiejś odmiany, która charakteryzowałaby się, nie wiem, niższymi kosztami produkcji, niższymi kosztami ochrony. Głównie skupiałem się do tej pory z racji tego, że zajmuję się owocami i produkcją ekologiczną, skupiłem się na odmianach parchoodpornych i muszę przyznać, że do tej pory, mimo że już około dziesięciu lat różne odmiany, myślę, że do tej pory ja i, i, i moi tam znajomi, bo nie da się wszystkiego samemu zrobić, tylko wymieniamy się doświadczeniami, no nie trafiłem na odmianę, która by spełniała jakieś oczekiwania, powiedzmy byłaby jakaś uniwersalna. To na dziś mogę powiedzieć, gdybym dzisiaj miał zakładać sad z przeznaczeniem do, do przetwórstwa, zresztą wymieniam sady, no to korzystam z tradycyjnych odmian. Dzisiaj, gdybym dzisiaj miał zakładać sad sokowy, to bym, czy powiedzmy z przeznaczeniem do przemysłu, to bym sadził szampiona, Idareda i Goldena. To są odmiany, które nie są przemienne, w miarę, w miarę równo i co roku owocują, łatwo się je prowadzi. A jeśli chodzi o ochronę i, i, i technologię, to na tyle ją mamy dopracowaną, że jakiejś specjalnej trudności nam to nie nastręcza. O kosztach też bym nie przesadzał. Inny problem jest, jeśli chodzi o koszty produkcji, to są koszty zbioru. Ja, ponieważ mam tego dość znaczne powierzchnie, to dość skrupulatnie wszystko liczę i wszystkie koszty mamy policzone. Mnie w zeszłym roku koszt zbioru w zależności od lokalizacji i odmiany, bo też no, z racji niższych plonów niektóre kwatery miały mniejsze obłożenie, koszt wyniósł mnie od między siedemnaście a dwadzieścia groszy. To jest dużo. Jeśli byśmy odnieśli na przykład do ceny jabłek przemysłowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to właściwie pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent ceny to jest koszt zbioru. Czyli to już by właściwie mija się, nie ma sensu, żeby to, żeby to kontynuować.